W tym odcinku spróbujemy dotrzeć do jak najdalszej mapy. Nie, to, to nawet nie są mapy, chyba wyspy. No, do jak najdalszej wyspy. I e, zdobyć jak najlepsze rzeczy. Wpadajcie też na kanał Xaviera, link będziecie mieli w opisie. Bo właśnie z nim gram, a ja będę teraz inaczej nagrywać, bo będę trzy odcinki w sobotę z tej gry. Jak zostawicie cztery łapki w górę, to też za tydzień z tej gry, a w niedzielę na przykład trzy odcinki z innej gry. Dobra, teraz zbieramy paliwo. Mam też lepszą rakietę już. Więc zostawiajcie łapki w górę i subskrypcję, również na kanale Xaviera. No właśnie też będę Xavier cztery tysiące zbierał. Ja mam dopiero sześćset. Teraz będę miał jak, e, ten. O, teraz mam sześćset. A w następnych odcinkach postaramy się, żeby było nas słyszeć właśnie. Nadal nie wiemy, jak zrobić, żeby było słychać Xaviera.
A właśnie, dla Ksawiera można pogratulować zwycięstwa w piłce nożnej. Wygrał z drużyną Złoty Puchar. Ja oglądałem cały jego mecz i wyszedł po prostu super. Dobra, mam już tysiąc dwieście. Cel na dzisiejszy odcinek to jest do, dotrzeć do czwartej wyspy. Mm. Więc jak będą cztery łapki w górę. W sobotę w przyszłym tygodniu nagram kolejne trzy odcinki z tej gry, a jak będzie jeden lub dwa, to z innej. Więc dzisiaj będą trzy odcinki z tej gry, to jest już drugi, a jutro będą trzy odcinki z innej gry. Ja już mam zaraz dwa tysiące będę miał. A w ogóle, Ksawer, masz taki sam plecak jak ja. A właśnie, Ksawer, jak ty masz tego robota?
A gdzie ty to masz te roboty? A tutaj. A faktycznie. To jak dotrę na następną mapę, to tego kupię. Xavier, a te kupowanie to jest tylko na jedno użycie, czy już na zawsze masz tego robota? No to super. Nie, cztery tysiące trzeba, wiesz. Nie dolecisz. Albo w sumie nie wiem, może dolecisz, może nie. Więc wpadajcie też na kanał Xaviera, zostawiajcie tę łapkę w górę. Link będziecie mieli oczywiście w opisie. Dobra, ja zaraz będę miał trzy tysiące. Ja też bardzo chcę dolecieć, tylko nie wiem, czy to się uda. Dobra, jeszcze tylko tysiąc paliwa mi zostało do uzupełnienia i mogę startować. No to super! Xavier właśnie doleciał. Dobra, my też zaraz startujemy. Ja bardzo chcę dolecieć, bo mi się czas antenowy już kończy. Więc szybko, ja szybko muszę tylko jeszcze uzupełnić jedno paliwo. A ile ty, Xavier, nazbierałeś paliwa? A to ja już mogę lecieć.
A ja akurat będę miał trzy tysiące dziewięćset. No, to jest fajne. Dobra, my tylko przepompowujemy jeszcze paliwo i już lecimy. Mam nadzieję, że dotrzemy. Dobra. Musimy szybko dolecieć, bo zostało tylko pięć minut. I... No to szybko trzymaj się. O, dobra, teraz wcisnąłem. Trzymaj się, Ksawer. Mm, Ksawer z nami leci. No, a w ogóle to miałeś rację, Ksawer, ta najlepsza rakieta sięga do pierwszej mapy. Mm, to jest ta mapa z kodem. E, dwa tysiące. Dobra, tysiąc dziewięćset. No na pewno to lecimy, jeszcze dużo paliwa zostało. <laughs> A jak ja skoczę, to spadnę. A tego bym nie chciał. No możesz. Ej, ja już mam siedemnaście tysięcy. Teraz mam siedem... O, nazbierałem siedemnaście tysięcy sześćset trzydzieści pięć. No. I pokaż, jak ten labirynt. Ej, ale to jest łatwe, ja po prostu oddaliłem kamerkę.
Ja idę w dobrą stronę. I tutaj. No i wiem. Dobra, teraz jeszcze tylko się zbierzemy. Jest, mamy sto gemów i kupujemy robota. Tylko jeszcze teleportujemy się. Oj, i kupię za dwadzieścia tysięcy rakietę. Gdzie ona? Jest, mam za dwadzieścia tysięcy rakietę. Dobra. Jest, są roboty. Dobra, czas antenowy się skończył, więc ja z wami się żegnam. Pa!